Chcesz zrobić coś dla swojego brzucha i pleców, a wiesz, że dobrze rozciągamy wszystko, abyśmy mogli funkcjonować bez bólu. I teraz to rozciągnięcie wykorzystamy do ruchu. Stań na szerokość barków i najpierw się trochę rozluźnijmy. Ugnij delikatnie nogi, rozruszaj odrobinę swoje biodra, a teraz bardzo powoli przesuwamy całe ciało do przodu i lekko się pochylamy. I z powrotem. I do przodu. I spróbuj wyczuć, gdzie jest punkt obrotu, punkt przechylenia. Umieść ręce obok swoich nóg i upewnij się starannie, że bardzo dobrze się tam rozciągasz i prawidłowo zginasz. A potem powoli rośniesz. Możesz zauważyć, że w zależności od stanu pojawia się lekkie rozciąganie. Spróbuj, używając palców, coraz dalej. Wyznaczyć punkt, wokół którego delikatnie przesuwasz się do przodu i do tyłu, a z czasem staniesz się jeszcze większy. Więcej do tyłu, więcej do przodu. Brzuch i plecy są zaangażowane w równym stopniu. A kiedy teraz idziesz do tyłu, nadmiernie prostujesz jeszcze głowę, a gdy przychodzisz do przodu, pochylasz głowę, a potem znów wracasz do tyłu, przeprostowując. Całkowicie zaokrąglamy. Piękne ruchy. Następnie wracasz do góry, opuszczasz ramiona i je rozluźniasz trochę bardziej. Teraz wypchnij swoje biodra na prawą stronę i powoli pochyl cały tułów ku lewej stronie. I teraz znowu na drugą stronę. Teraz przesuwaj biodra w prawo. Następnie biodra w lewo. Powtarzaj te ruchy, przesuwając biodra w prawo, potem w lewo, aby z każdym ruchem osiągać większy zasięg. Zwracaj uwagę, gdzie mięśnie się rozciągają i gdzie jeszcze wymagają delikatnego porozciągania. Powoli zwiększaj zasięg ruchów. Tutaj też angażujesz mięśnie brzucha i pleców, ale pracują również inne grupy mięśniowe. Stopniowo zwiększaj zasięg tego ćwiczenia i teraz dodaj ruch ramion, aby osiągnąć pełniejszy efekt. Kiedy przesuniesz miednicę w prawo, prawa ręka również podąża i ciągnie się w lewo. A następnie robisz to samo na drugą stronę, naprzemiennie. Miednica w prawo, ramię w lewo, miednica w lewo, ramię w prawo. I kilka razy, żeby poczuć to dobrze. Zauważ, w jakich miejscach mocniej ciągnie, a gdzie luźno się porusza. Poczuj to dokładnie w środku.
I znowu stoję nieruchomo, poruszam się trochę swobodnie. Macham rękoma do przodu i do tyłu, otwieram przy tym trochę klatkę piersiową. A teraz zostawiasz ręce tak i obracasz się w lewo. I po prostu zabierasz ręce ze sobą. Tak, ramiona pozostają poziome, obracasz się w prawo i znowu w lewo. A teraz obracasz także głowę. Na lewo i potem na prawo. Twój tułów skręca w lewo, głowa skręca w lewo. Ręce bierzesz ze sobą, tułów obraca się w prawo, głowa obraca się w prawo. Powtórz to jeszcze kilka razy. Stopy muszą pozostać nieruchome. Kolana zawsze są wyprostowane. Odczuwasz wtedy obrót aż do kostek. A teraz weź jeszcze oczy. Ciało w lewo, ramiona w lewo, głowa w lewo, oczy w lewo, to samo w prawo teraz. I znowu w lewo. Ramiona są całkiem wyprostowane. Wchodzisz tam coraz głębiej i znowu się trochę rozluźniasz. Robisz krążenia ramionami w tył, a potem robisz także w przód, powtarzając ten ruch. Unieś ramiona w lewo nad głowę lub ramię, a lewe w prawo i powtórz ponownie jeszcze raz w ten sposób do góry i jeszcze raz w ten sposób nad głowę. A teraz dokładnie, krok po kroku sobie uświadom, że to jest prosto do przodu, to jest prosto do tyłu, a to jest pół skośnie w lewo i pół ukośnie do tyłu w prawo. A teraz delikatnie ustaw swój tułów pół skośnie w lewo i powoli schodzisz w dół. Pamiętaj o oddechu, tylko trochę i wracasz, aż poczujesz rozciąganie. I znowu schodzisz w dół. I wracasz. Przesuń się łagodnie do przodu, chwyć bokiem za biodra, by dokładnie poczuć, gdzie się obracasz i starannie utrzymaj ten kąt. Pół ukosem w lewo, twoja klatka piersiowa jest częściowo ukosem skierowana w lewo, a wtedy zauważasz, że teraz grają inne mięśnie.
Naprzód i do tyłu, w przód oraz z powrotem. I jeszcze raz ruszaj do przodu. I wycofaj się do tyłu. Następnie odpręż się powoli i obróć się na skos w prawo. Ustaw teraz klatkę piersiową na półskośnie w prawo. I znowu wyciągnij do tyłu. I do przodu. I do tyłu. I do przodu. I zwiększ również kąty. I poczuj, w którym miejscu się obracasz do przodu i do tyłu. Powinno to być mniej więcej tam, gdzie znajdują się twoje ręce. Powróć do pozycji prostej. A teraz cofnij się, podnosząc ramiona do przodu, a następnie skręć całym ciałem w lewą stronę. Przechylając się do tyłu, skręcasz w lewo, ostrożnie i powoli, a następnie skręcasz w prawo. I ponownie w lewo. Oraz także w prawo. Pięknie, płynnie i gładko. Nie zatrzymuj się w ogóle. Ale nie za szybko, ładnie, z wyczuciem, abyś mógł dobrze zrozumieć, co tam czujesz. Poczuj w brzuchu, poczuj w plecach, poczuj, co tam coś innego, jakie rozciągnięcia pokazują mięśnie, jak to się inaczej odczuwa. I wróć do pozycji prostej. A teraz pochyl się do przodu, weź ramiona na boki i obróć się w pozycji pochylonej. Jeśli poczujesz, że to zbyt trudne, nie schodź zbyt nisko. Kiedy zauważysz, że to zbyt męczące, możesz po prostu iść wyżej. I jeszcze trochę wyżej. I nie kołysz, celuj, nie przyspieszaj za bardzo. I teraz znów ustaw się jak zwykle. Trochę bardziej się rozluźnij. A teraz przesuwaj się powoli bokiem w lewą stronę. Podnieś ramiona. I obróć się w prawo, podczas gdy jesteś pochylony na lewą stronę. I obracasz się w lewo. Zawsze tam i z powrotem. I wyczuj, co się dzieje w twoich plecach, co się dzieje w twoim brzuchu.
Do tyłu i z powrotem do przodu. I ponownie do tyłu i z powrotem do przodu. Jeszcze raz do tyłu i z powrotem do przodu. I unieś się do góry i pochyl się na prawo, a ja powtarzam. Idź do tyłu, potem z powrotem do przodu i znów do tyłu, a następnie ponownie naprzód. Ciągle do tyłu i do przodu i poczuj to dokładnie. Ponieważ teraz stopniowo włączyliśmy już wszystkie warstwy mięśni brzucha oraz prostowniki pleców, jak i inne mięśnie, które znajdują się w tym rejonie, do ruchu. Ok, i spokojnie wróć do pozycji. A teraz niech twoje ciało znów się ułoży. Przeciągamy się jeszcze raz. I idziemy do przodu. I przechodzimy teraz na lewą stronę. I następnie na prawą stronę. I obracamy się w lewo, zabierając ze sobą obie ręce. Potem obracamy się w prawo, również zabierając obie ręce i zastanawiamy się świadomie, co zmieniło się w naszym ciele. Więc to było coś trochę innego i jesteśmy bardzo zainteresowani, jak ci się to podobało, jak się to czuło w porównaniu do rozciągania. A więc jeszcze raz, chcemy teraz wykorzystać kąty, które osiągnęliśmy przez rozciąganie, aby ciało radziło sobie w nich dobrze i coraz lepiej.